Ukochani w Chrystusie, w cyklu naszych rozważań mamy następny uczynek miłosierny co do duszy. Wątpiącym dobrze radzić. I ta dzisiejsza Ewangelia z liturgii święta świętego Jakuba Apostoła pokazuje nam, jak Pan Bóg sam radzi człowiekowi. Dwaj uczniowie tak bliscy Pana Jezusa, święty Jakub i Jan, trzy lata są w seminarium Jezusowych studiów, a mimo to przy końcu mają taką prostą wizję ludzką przyszłości. Panie, spraw, prosi ich mama, aby oni w Twoim królestwie byli jeden po jednej stronie Twojego ramienia, drugi po drugiej. I wtedy Pan Jezus im radzi, pokazuje im przyszłość, pokazuje, co jest ważne, powołując się na siebie. Jak ogromnie ważne jest, żeby człowiek w pewnych momentach przyjął czyjąś radę, który ma jakąś głębszą wizję czegoś, który więcej wie, więcej doświadczył, który jest napełniony, bo i tacy bywają, Duchem Świętym. Taki klasyczny przykład dobrej rady to w Piśmie Świętym Starego Testamentu rada Józefa faraonowi w Egipcie. Faraon wie, że Bóg daje mu jakiś sygnał, ale on go nie rozumie. Nikt mu nie może wytłumaczyć. Wróżbici, zaklinacze i inni, w cudzysłowie prorocy. Przychodzi Józef, który ma światło Boże i mówi mu o siedmiu latach wielkiego urodzaju, jakiego nie było, i o siedmiu latach wielkiego głodu. I ten człowiek mający wszelką władzę, bo wtedy demokracji nie było, słucha rady i ratuje od głodu cały naród i okoliczne narody.
To pamiętamy, jak dobrą radę dawał Radzie Żydowskiej w Jerozolimie Gamaliel, uczony w prawie i bardzo szanowany, z ogromnym autorytetem, kiedy decydowali o losie Pana Jezusa poza jego plecami. Ale oni tej rady nie posłuchali. No i coż się stało potem? Stracili państwowość na dwa tysiące lat, a świątyni do dzisiaj nie odbudowali. Bo powinniśmy przyjmować dobre rady, bo wtedy nasze życie jest szczęśliwsze i pełniejsze. To z naszej polskiej historii. Piłsudski miał wizję Polski Jagiellońskiej. To w duszy był zawsze romantyk. I dlatego poszedł z polskim wojskiem do Kijowa, nie po to, żeby podbijać Ukrainę, tylko po to, żeby ten naród obudzić, żeby on nie chcia, nie obni, żeby ten naród nie chciał być niewolnikiem Moskwy. Ma okazję, może, ale ten naród wtedy do tego nie dorósł. Ruszyło się parę procent ludzi tylko z Ukraińców. Oni się dopiero obudzili, kiedy przyjechał papież do Kijowa, Jan Paweł Święty, a potem dopełniło się to na Majdanie. To jest inny naród, to jest już naród obudzony. Ale trzeba było jeszcze stu lat prawie, żeby oni do tego dorośli. I kiedy ogromna nawała szła wielkimi armiami od północy na Warszawę i od południowego wschodu Budionny z tą słynną swoją konnicą. I wszystko się sypało. W pewnym momencie Piłsudski zwątpił i złożył na ręce premiera Witosa rezygnację z dowódcy polskich wojsk. I mądry Witos nie przyjął rezygnacji. Jego rezygnację schował do biurka, potem zniszczył, a potem patrzmy, jak się dalej losy potoczyły. Dobra rada.
To kilkadziesiąt lat temu prezydent Reagan Stanów Zjednoczonych powiedział, kiedy wysłał wojska do Afganistanu. Po fakcie powiedział, dobrze mi radził papież Jan Paweł drugi Święty, alem go nie posłuchał. No i tyle ludzi zmarnowanych i oczywiście pieniędzy. Pamiętajmy, umiejmy słuchać dobrych rad. Zawsze dobrą radę daje nam Pan Bóg w Kościele Świętym. Bo Pan Jezus to powołanie nakazał apostołom i ich następcom. Idźcie na cały świat i nauczajcie, czyli dawajcie dobre rady człowiekowi, jak ma żyć, jaką drogą iść życia i co go czeka, dokąd idzie i po co. W tych dobrych radach jest szczęście, jeśli człowiek czy grupa posłucha człowieka, który ma radę od Ducha Świętego. Takim był na przykład święty Maksymilian Kolbe, nasz rodak. Założywszy Niepokalanów Polski, gdzie miał ponad trzysta zakonników, największy klasztor w Polsce przed wojną. I wydawnictwo już na całego szło. Wtedy pojechał do Japonii i tam nawracać. Zakładać japoński Niepokalanów. I władze miasta Nagasaki dały mu kawałek góry wulkanicznej, bo place w mieście były wszystkie zajęte, co płassze. I on zamiast plantować z tej strony zbocze góry od miasta, przeszedł górę przez szczyt i na drugiej stronie zaczął budować. Przyszli ojcowie jezuici, bo tam już przedtem byli, i powiedzieli: ojcze, jeśli chcesz wydawnictwo prowadzić, to po co ci przez tą górę do miasta jechać po papier, po zaopatrzenie, a potem z gotowymi paczkami druków Rycerza Niepokalanej znów przez szczyt góry wozić. Przecież z tej strony blisko do miasta. On się uśmiechnął i powiedział: zobaczycie, że dobrze robię, mam rację.
Kiedy wybuchła bomba atomowa, miasto zmiotła, a za szczytem góry w Niepokalanowie tylko szyby wypadły ze wstrząsu. Pierwszy szpital to był właśnie w klasztorze Franciszkanów. Umiejmy w naszym życiu słuchać dobrych rad, bo Pan Bóg zadbał o to, żeby człowiek napełniony dobrymi radami umiał pięknie przeżyć życie. To, co Pan Jezus nazywa najmem, bo nasze życie tu na ziemi jest najemnikami u Pana Boga. Najpiękniej radził, jakśmy słyszeli w dzisiejszej Ewangelii, Pan Jezus, wiedząc o wszystkim. Pamiętamy, z jakim to kłopotem pewnego razu przyszedł Piotr. Panie Jezu, przyszedł poborca. W tamtym czasie raz w roku każdy mężczyzna płacił drachmę. Raz na rok taki podatek był rzymski. A Piotr miał płótno w kieszeni. Dlatego przyszedł do Pana Jezusa bezradny. I Pan Jezus mu poradził. Idź nad jezioro, zarzuć wędkę, wyciągniesz rybę. Otworzysz jej pyszczek, znajdziesz monetę dwudrachmą. Zapłacisz podatek za siebie i za mnie. I tak było. Dobra rada. Ale tego, kto wie, to całe wychowanie, mądre wychowanie rodziców, dziecka, to jest mądra rada dziesięć razy dziennie, a czasem i pięćdziesiąt. I tak się powoli kształtuje mądrość człowieka otrzymana od taty, od mamy, w mądrej szkole czy w mądrej kulturze narodu. Patrzmy, jak Europa budowała wspaniałą kulturę i cywilizację, bo słuchała dobrej rady Chrystusa w Kościele przez dwa tysiące lat. Przecież nie za duży kontynent w porównaniu z innymi, z Azją, Ameryką, Afryką.
A tu przecież było źródło, gniazdo rozwoju i kultury, i cywilizacji, i techniki, i postępu. I przyszedł dwudziesty wiek i coś się stało i wiele narodów w Europie odrzuciło dobrą radę Kościoła, chrześcijaństwa. Patrzcie, ile narodów zgłupiało w dwudziestym wieku. Przyjęli fałszywe rady i potem się nawzajem mordowali. Albo budowali wielkie fabryki śmierci, obozy koncentracyjne. Czy miliony stawiano pod ścianą i rozstrzelywano. My tego świadkami jesteśmy. Tak było. I patrzmy, przyszedł dwudziesty pierwszy wiek i Europa nie mądrzeje. Dalej nie przyjmuje dobrej rady. Mało mas, mass mediami zabija wątpliwości w sercach ludzi. I wielu już nie ma wątpliwości. Tu niedawno rozmawiam z kimś i wychodzi. Ten, ta żyje bez ślubu, tamten żyje bez ślubu. Co się zrobiło? Dlaczego ci ludzie robią takie błędy? Dlaczego odrzucili radę Bożą? Przecież przegrywają życie. Patrzmy, jak się rozlatują małżeństwa związane świętym sakramentem. Jakże więc dzisiaj jest aktualne to wątpiącym dobrze radzić. Umiejmy w naszym życiu słuchać Ducha Świętego. To tak o tą modlitwę do Ducha Świętego i Jego słuchanie wołał święty Jan Paweł wiele razy i bardzo często w Kościele. Bo on wiedział, że ten Duch Święty wszystko wie i on zawsze da dobrą radę, nie fałszywą. W Europie przyszli fałszywi prorocy. Haeckel, Nietzsche, Feuerbach, potem Marx i Engels. No i oczywiście radzili. Przed tym w szesnastym wieku przyszedł Luter.
A my widzimy, jakie owoce tych rad były. Dlatego ważna w życiu codziennym jest dobra rada. Szczęśliwi ci, którzy mają do kogo zwrócić się o poradę. Kto ma większe doświadczenie. Ta rada jest nieocenioną pomocą, aktem miłosierdzia, bo stanowi konkretny gest pomocy bliźniemu. Chrześcijanin dobrze radzi innym, ponieważ chciałby w ten sposób przyczynić się do powiększenia dobra w życiu bliźnich. Bo człowiek żyjący mądrze promieniuje i dobrocią, i mądrością. Dobre rady wracają do nas z wdzięcznością tych, którychśmy ich udzielili. Dają radość, gdy możemy się poczuć współpracownikami dobra. A pamiętajmy, kiedy my dajemy dobrą radę, Pan Bóg to zapisuje na nasze konto, w naszej księgowości wiecznej. Chrześcijanin wie, że dobrych natchnień, rad, rozstrzygnięć, wskazówek, jak rozwiązywać problemy, należy szukać u Pana Boga na modlitwie. Pismo Święte pokazuje nam wielkie postacie, które zasięgały rady u Pana Boga. Nasz słynny katechizm uczy nas, że dobrych rad możemy szukać w Słowie Bożym, jakśmy przed chwilą wspomnieli. Gdy sięgamy po Ewangelię, tam znajdujemy cenne rady, bo Pan Jezus dzieli się swoją boską mądrością. To zwracamy się, jak wspomniałem, do Ducha Świętego Pocieszyciela, który nas umacnia siedmioma darami. Jako ochrzczeni i bierzmowani mamy przystęp do Ducha Świętego i pewne, pełne prawo prosić Go, aby pot, cały potencjał Bożej pomocy nam przydzielił. Jeszcze mamy kogoś jednego, który nigdy nie zawodzi w dobrych radach. Matka Dobrej Rady. Choćby tu nasza Cudowna Matka Boża Kębelska. Patrząc na dzisiejszą rzeczywistość, mamy, możemy zacząć wątpić, jak zaczął wątpić Piłsudski, kiedy widział, że się wszystko sypie. Ale nad wszystkim był wtedy Pan Bóg. I nad wszystkim dzisiaj jest Pan Bóg. Tak nas niepokoi państwo islamskie. Ci ludzie idą i są gorsi od tych, którzy mieszkali jeszcze w grotach przed tysiącami lat. Kto im się nie podoba, ucinają głowę i jeszcze to fotografują i szczycą się tym. Patrzcie, jak człowiek zdziczał, bo wyczytał złe rady, nie w Piśmie Świętym. To my wiemy, parę razy w historii islam zagrażał kulturze świata. I parę razy cudownie odbierano mu tą władzę. A dzisiaj w numerze z tamtej niedzieli w Gościa jest recenzja książki pastora Toma Doyle. Rozmowę z nim prowadziła Weronika Pomierna. Jak poznałeś pierwszego muzułmanina, który mówił, że przyśnił mu się Jezus? W czasie studium biblijnym w Jerozolimie, gdy usłyszałem, że siedzący obok mnie mężczyzna ma imię Mohamed, zapytałem, czy przeszedł na chrześcijaństwo dlatego, że miał dość islamu. Okazało się, że nie. Był praktykującym muzułmaninem. Ale pewnej nocy przyśnił mu się Jezus. Co mu powiedział? W śnie Pan Jezus powiedział mu, że go bardzo kocha. Towarzyszyło temu niezwykłemu snowi poczucie ogromnego bezpieczeństwa. Wkrótce został chrześcijaninem. W Jordanii pomagałem w szpitalu prowadzonym przez Amerykanów. Przeszłe, pewnego dnia przyszła tam kobieta w stroju muzułmanki. Pomagaliśmy jej dziecku. Następnego ranka czekała przed wejściem do szpitala.
Widziałam go w nocy, zawołała do lekarza. Kogoś widziała? Zapytał. Jezusa. Przyszedł do mnie we śnie. Powiedział, że mnie kocha, że umarł na krzyżu za moje grzechy. Nigdy nie czułam się tak bezpiecznie, jak wtedy w tym śnie. Sen powtarzał się przez cały tydzień. Zaczęła czytać Biblię. Oczywiście stała się chrześcijanką. Robiła to w ukryciu. Pod koniec tygodnia powiedziała nam, że kocha Jezusa. Poprosiła, abyśmy za nią odmówili modlitwę oddania życia Jezusowi. Oczywiście bierze udział w życiu Kościoła podziemnego, bo gdyby się krewni dowiedzieli, to by ją zamordowali. Znów z tej recenzji. Nieznajomy, tak pisze jeden z chrześcijan. Pewnej nocy, oczywiście nawrócony z, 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 z islamu, budzi się i uświadamia sobie, że ktoś włamał się do jego domu. Człowiek z bronią w ręku, z zasłonioną twarzą. Kładzie dłoń na ustach chrześcijanina. Ten myśli, zabije mnie, nawet nie będę mógł krzyknąć. A ten mówi, chodź ze mną. Wychodzą z domu, idą ciemnymi uliczkami. W pewnym momencie napastnik informuje go. Musimy wejść na samą górę tego starego budynku, ma pięć pięter. Gdy wchodzą na dach, chrześcijanin słyszy. Teraz przeskoczymy na dach sąsiedniego budynku. To ponad metr. Ja już to robiłem. Rozpędź się i przeskocz. Myślałem, zaraz zginę. Albo mnie zastrzeli. Skoczyłem, udało się. Napastnik pokazał mu ledwo widoczne drzwi. Wejdź do środka. Oswajał się z myślą chrześcijanin, że to miejsce tortur. Gdy doszli do końca korytarza, zobaczył dziesięciu mężczyzn siedzących przy świecy. Wtedy napastnik zdjął chustę zakrywającą twarz i powiedział: my jesteśmy imamami, czyli duchownymi islamskimi. Wszystkim nam zaczął się śnić Jezus. Czytamy Biblię. Ale wiemy, że możemy zostać zabici, jeśli ktoś się o tym dowie. Chcemy poznać Jezusa. Ty nam w tym pomożesz. Pamiętajmy, takimi drogami toczy się opatrznościowa miłość Pana Boga. Pomódlmy się w dzisiejszej Eucharystii, aby Pan Bóg nam dawał ludzi dobrej rady. I módlmy się o to, żebyśmy my widzieli, żeby innym dawać dobre rady. Choćby tym, którzy potrafią żyć bez ślubu. Tym, którzy latami omijają modlitwę, Kościół, Ewangelię. Bo przecież wszystkim nam Pan Jezus przez chrzest powiedział: idźcie i dawajcie dobrą radę, nauczajcie. Amen.